Ta lekcja będzie poświęcona materiałom do zimnego przedłużania włosów i zaczniemy od podstawowych narzędzi, które będą nam potrzebne w pierwszej kolejności. Po pierwsze to klej do zimnego przedłużania włosów. Kleju starcza na 5 do 10 osób. Na początku może starczyć na trochę mniej, gdy będziemy się uczyć. Możliwe, że na początku będziecie używać więcej kleju niż potrzeba, bojąc się, że nie zwiąże, dlatego na początku może starczyć na 4 osoby. Jednak później, na przykład ja używam tej buteleczki kleju już na 10 osób i nawet połowa się jeszcze nie skończyła. Więc jest to bardzo ekonomiczny produkt. Jego cena to 150 zł, dosłownie to 10-15 zł na osobę. Klej przygotowałam sama, zrobiłam go maksymalnie wygodnym dla stylisty, gęstym, bez zapachu jak inne kleje i hipoalergicznym, bo wcześniej mieliśmy gorszy klej i musiałam go przerobić na dobry. Klej istnieje przezroczysty i czarny. Najczęściej i w ogóle zawsze używamy przezroczystego kleju, a czarny w takich ekskluzywnych wypadkach. Czarny jest mniej mocny klej, bo już dodano tam kolorek i oczywiście, że samego klejącego materiału jest mniej. Więc czarny klej ja używam tylko na czarnych włosów i dosłownie tylko wtedy, gdy widzę, że kapsułka jest trochę gorsza niż zwykle. Ale najczęściej używam tylko przezroczysty klej, więc na początku będzie ok wziąć i czarny, i przezroczysty, ale czarnego wystarczy chyba na rok pracy, bo używamy go bardzo, bardzo rzadko. Następne narzędzie to końcówka do kleju. Końcówka do kleju jest w naszej technice obowiązkowa. Wcześniej pracowaliśmy bez niej, ale to była troszeczkę inna technika. Teraz w naszej już najłatwiejszej metodzie, której mamy ze wszystkich najpiękniejszych kapsułkach, obowiązkowy jest ta końcówka. Końcówka sprzedaje się 1000 sztuk za 35 zł. To bardzo mała kwota i tych 1000 sztuk starczy chyba na całe życie i już nie jest potrzebie uczenia bez tej końcówki, jak wcześniej u nas było, bo wcześniej to było w deficycie, nie było w sprzedaży dużo tych końcówek i był taki moment, że jej nie ma. Ale teraz takiego nie ma, jak sprzedają 1000 sztuk za 35 zł, no to w ogóle nie jest żaden koszt i wystarczy nam na całe życie. Ubieramy go tak z góry i to będzie nasza calosna konstrukcja kleju, która zawsze jest całkowicie taka, że klej zawsze idzie u nas z końcówką i zawsze jej używamy. Następne nasze narzędzie to aktywator kleju. Jego koszt 150 zł. Aktywator kleju sprawia, że klej zastyga szybciej, abyśmy się nie sklejali. Na początku można pracować bez aktywatoru, jeśli pracujemy długo i klej i tak ma czas, aby zaschnąć, wtedy możemy pominąć aktywator.
Aktywator przyspiesza zastyganie kleju. W każdym razie potrzebujemy go, ponieważ to podstawowy materiał do zimnego przedłużania włosów. Następny materiał to dowolny pojemniczek na aktywator, do którego będziemy go wlewać. Może być to kieliszek, może być to cokolwiek. Ja używam małej solniczki w pracy. Sam aktywator mamy w formie sprayu, co jest bardzo wygodne. Wcześniej były takie aktywatory właśnie tej konkretnej firmy, który u mnie teraz został butelek, NYX, że byli w buteleczkach i bardzo szybko się utleniali, wypłukali się. Płaciliśmy duże pieniądze za aktywatory, otwieraliśmy butelce, a starczało jej maksymalnie na tydzień. Forma sprayu jest wystarczająca na bardzo dużo wielu klientów, na 20-30 osób i jest praktycznie nieskończona. Aktywatora używamy zatem w nowej formie. Używamy pojemniczka i do niego psikamy ilość, której potrzebujemy. O tym, jaką ilość aktywatora potrzebujemy, będziemy mówić z Tobą w praktycznej części naszego kursu, a teraz po prostu gadamy o materiałach. Następnie co mamy, to nasz patyczek drewniany. Tym patyczkiem właśnie będziemy stosować aktywatoru na włoski. Nigdy nie płukamy aktywator bezpośrednio na włosy, nie, nakładamy właśnie za pomocą tego patyczka. Ten patyczek kosztuje gdzieś 10-15 zł na 100 sztuk, też bardzo mały koszt. I to ostatni materiał, który różni nas od innych metod. Dalej, jeżeli jesteście stylistą innych metod, już macie inne materiały, tylko klej, aktywator, końcówka i patyczek to takie materiały, które różnią nas od innych metod. Dalej będzie już wszystko, co ma każdy stylist, lub jeżeli zaczynacie od podstaw, no to będziecie to kupować jeden raz i już wykorzystać na stale. A klej, aktywator, patyczki i końcówki to jedynie co zmieniamy raz na jakiś czas. Następny nasz materiał to taki grzebień z metalowym końcem. Najlepiej brać metalowy koniec, są jeszcze plastikowe, ale metalowe nam odpowiadają najwięcej. Potrzebujemy go dlatego, żeby zrobić równy przedziałek, to pierwsze, i drugie, jeżeli będziemy mieć kołtuny, żeby rozplątać ich też za pomocą tego narzędzia. I to kosztuje od 5 do 100 zł. Następnie to szczotka do włosów przedłużonych może być dowolna, żeby tylko nie było takich kuleczek na końcu i ona już kosztuje na wasz wybór. Może być od 5 zł do 500 zł, bo każda jest różna, ale tak naprawdę pasuje każda. Nie potrzebujemy jej właśnie w pracy, ale potrzebujemy po prostu, żeby pokazać w końcu pracy klientowi, który pierwszy raz zakłada włosy, który jeszcze może się bać na przykład normalnie rozczesać włosy, że weźmiemy ten grzebień i spokojnie rozczeszemy po całych włosach, żeby on zobaczył, że normalnie może czesać i nie bał się dalej tego robić.
Następnie co mamy, to rękawiczki, a to mogą być jeszcze takie napalczniki, ale napalczniki byli niewygodne, są bardzo grube, a takie zwykle rękawiczki to pasują nam jak najbardziej, są miękkie i przez nich możemy normalnie dotykać i wszystko odczuwalne. Wykorzystujemy to na dwa naszych palca na prawej ręce, jeżeli jesteście praworęcznymi, i obcinamy tak dwa paluszki i ta cała rękawiczka może nam spokojnie na każdy palec odpowiadać. Ja biorę sobie rozmiar S. Chcę też brać rozmiar S, bo na przykład ja mam takie grubsze palce, ale jak kupowałam M i L, to no troszeczkę byli duże i spadali ze mnie. A tak jak nie używamy całej ręki, a tylko paluszki, muszą być nam tak w rozmiar naszych paluszków, więc bierzemy S, a lub nawet mniej, więcej 100% nie. I to też jest obowiązkowe. Wcześniej pracowaliśmy bez rękawiczek, ale zobaczyliśmy, że naprawdę są brudne kapsułki, jeżeli nie używamy rękawiczek. Następnie co mamy, to takie kuleczko dla przedłużania włosów. U mnie to takie firmowe, ale u Was będzie zwykle. Jego koszt tam 1 zł, 2 zł, bardzo tani jest. Co z naszym kuleczkiem musi być taki szeroki. Jak kupujemy zwykle kuleczko, od początku jest taki okrągły w środku i musimy obciąć go tak, żeby było szeroko. Po prostu jak kupujemy zwykle kuleczko, obcinamy zwykłymi nożyczkami w taki sposób, żeby zostało takie kuleczko jak u mnie i tyle. Następnie co mamy, to taki mały szpinek do kuleczka i to też kosztuje do 5 zł, a najczęściej sprzedają 20 zł za 100 sztuk i to będzie nam dla kuleczka. Następnie co mamy z naszego urządzenia, to jeszcze inne szczypce, tak, nie szczypce, a klipsy. To takie metalowe dla włosków puszących, na przykład jak zrobiliśmy równy pas i żeby zabrać włosy takie dziecięce, puszące, to potrzebujemy takich metalowych, gdzieś z 5 sztuk, maksymalnie można 10. I takie krokodyly gdzieś kosztują z 30 zł, już dlatego, żeby zabrać więcej włosów naraz i na przykład jak metalowe to nam dla takich krótkich, małej ilości włosów, to jak już mamy troszeczkę włosów przedłużonych, to już używamy też takich krokodylów. Następnie to nasza główka treningowa i najlepiej polecam brać z włosami naturalnymi lub termo, nie sztucznymi, a tylko termo. Zwykle z naturalnymi włoskami taka laleczka kosztuje gdzieś 130 zł i obowiązkowo będziemy jej mieć. W żaden sposób w naszej technice nie zaczynamy od modelek, bo jest trudna technika, bo będziemy mieć dużo ćwiczeń, dużo wszystkiego, żeby dojść do w ogóle pierwszej kapsułki, bo musimy wszystko wytłumaczyć, wszystko zrozumieć i zaczynamy 100% tylko na główce treningowej. Więc jak zaczynacie nasze szkolenie, zaczynamy obowiązkowo od kupienia tego tej główki treningowej. Najlepiej brać nie sztuczne włosy, bo na sztucznych troszkę się różni praca i żeby miała troszeczkę gęstsze włoski, bo dużo takich łysych laleczek sprzedają. No ale powiem szczerze, że nawet najlepsza taka laleczka za 1500 zł i tak będzie łysa, więc ja sobie kupuję takich główki gdzieś za 130-140 zł. Bardzo mi pasują i tak nie będziemy na nich długo, musimy tylko się nauczyć robić kapsułki, dalej będziemy przechodzić na klientek, ale na początek i tak musimy coś mieć, więc to jest obowiązkowe, na początek <laughs> kupujemy główki. Następnie co mamy, to nożyczki i ja proszę nie kupować super fryzjerskich nożyczek za 600, za 1000 zł, bo i tak są brudne zawsze, i tak są zawsze w kleju, jak możecie zobaczyć, więc ja kupuję najtańsze w Rossmannie, takie za 10 zł. Po prostu zwykle, bo z nich ich potrzebujemy tylko, by obcinać tam kilka włosów na końcu jak końcówki i dlatego, żeby obcinać pasemka przed zakładaniem. Więc poproszę nie brać takich drogich, bo i tak będą zepsute tym klejem, więc szkoda czasu, szkoda groszy, więc pieniążków kupujcie normalnie. Dalej mamy ciążki, dwie pary. Obowiązkowo kupujemy dwie pary. Kosztują gdzieś z 50 zł za jedno. To takie naprawdę zwykle ciążki z sklepu budowlanego. Nie koniecznie jest kupowania ze specjalnych sklepów przedłużania włosów. Mogą być dowolnej formy, mogą być z zębkami takimi w środku, mogą być bez, mogą być proste, mogą być takie krzywe jak u mnie, tu u nas w ogóle nie zależy. Ale czemu bierzemy dwa? Bo pierwsze, jak zobaczyliście, są brudne, to będzie u nas jedne szczypce do czyszczenia kleju, tylko do czyszczenia, a drugie do ściągania. I te, które do czyszczenia, są zawsze brudne, więc niewygodnie korzystać i tymi, i tymi do ściągania, i do czyszczenia. Dlatego kupujemy dwa. Ja mam różne rodzaje, tutaj na przykład z takimi zębkami w środku i krzywe. Również mam na przykład takie proste i w środku takie gładkie i tak naprawdę nie ma żadnej różnicy, które Wam więcej podobają, te proszę i wziąć dla siebie, jakie znajdziecie, ale głównie, żeby po prostu było dwa zestawy, że jeden do czyszczenia kleju, który będzie zawsze brudny, a drugi już właśnie do ściągania włosów, który zostanie nam czysty. I bo jak my na przykład mamy takie zabrudnione ciążki, no to już nie zamykają się do końca i już nie mogą normalnie działać w ściąganiu. Więc prosiłabym od razu kupować <coughs> dwa razy.
Dalej, następnie co mamy? To nasze prostownice. I ja bardzo polecam używać prostownicy Remington. Podam wszystkie linki dalej już w naszym szkoleniu, gdzie co kupić. I Remington kosztuje gdzieś 100-150 zł i to do ściągania włosów. Możemy mieć dwie prostownice, na przykład jedne do ściągania, jedne do prostowania, to już na jakimś takim poziomie. Zaczynać możemy od jednych. Te, które do ściągania, zawsze są zabrudnione, nie muszą być za grube, za szerokie, no żeby mniej stosować włosów klientów. Dlatego, żeby dotykać kapsułki, to najlepiej wziąć taki Remington. Obowiązkowo nasza prostownica musi wydawać 230 stopni, 200 to nie pasuje, będzie trudno w ściąganiu, więc 230 stopni, tania jest ta prostownica. Ja kupuję tanie, bo jak możecie zobaczyć, jest zawsze brudna. Jak ściągamy jakimiś prostownicami klej, no to niestety nie są <laughs> w dobrej jakości te nasze zgrzewarki. Ja dlatego używam na przykład od razu dwa. Jedne do ściągania, bo takie są brudne i straszne, a drugie zwykle do prostowania, żeby <laughs> tymi strasznymi prostownicami nie korzystać na prostowanie włosków. Ale na początek to nie jest koniecznie mieć od razu dwie zgrzewarki, dwie prostownice. I teraz taki wynik, co tutaj mamy. Mamy tak, jeżeli już jesteście stylistami z którejś z metod, to chyba już macie sobie i nożyczki, i te ciążki, to wszystko. Nie macie tylko klej, aktywator, który i tak będzie w zestawie do naszego szkolenia, a zostanie Wam do kupienia tylko końcówki i patyczki. To gdzieś zejdzie Wam w 50 zł na start. Jeżeli zaczynacie od podstaw, to to będzie kupowanie całego zestawu. Już w swoim szkoleniu już wysyłam wszystko, gdzie co macie kupić. Klej i aktywator macie w zestawie, więc wszystko, co zostaje, to gdzieś jeszcze 400 maksymalnie złotych na start. I dalej będzie tak, że zmieniamy na przykład w całej pracy. Dlaczego to dla nas jest tanio? Bo bardzo tani jest wykup materiałów, na przykład jak pracujemy tam na permanencie lub na manikiurze, na przedłużanie rzęs, jeszcze w jakichś innych branżach. Ciągle kupujemy materiały, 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 ciągle wydajemy kasy. Tutaj nie jest tak. Tu jeden raz kupiliśmy i do zmiany u nas tylko klej, aktywator gdzieś raz na miesiąc. Patyczki bardzo długo nam służą, bo 100 sztuk kupujemy od razu. <laughs> Końcówki w ogóle nie zmieniamy, bo 1000 sztuk to na całe życie wystarczy. I jeszcze jeden raz tam na rok zmieniamy nożyczki, bo zostają poklejone. A tak znaczy, że bardzo tanio dla nas jest, gdzieś tak całkowity koszt na jednego klienta z materiałów wychodzi nam gdzieś 30 stopni, 30 zł, jeżeli wszystko policzyć, to jest dla nas tanio i nie tak często zmieniamy materiały, co jest oczywiście bardzo dobrą zaletą.